Cześć, witajcie, a dzisiaj zaprezentuję wam dość spore zmiany, które ostatnio zaszły w moim pokoju wypełnionym klockami LEGO. Każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę pod tym materiałem oraz pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Koniecznie oglądajcie ten materiał do samego końca. Chodźmy! Dobra, ostatnio przede wszystkim udało mi się, no dobra, nie do końca <laughs> udało mi się, ale pracuję nad uporządkowaniem właśnie tej najwyższej półki, która znajduje się bezpośrednio pod tą wiszącą szafką. No cóż, wygląda to jak wygląda, dlatego w najbliższym czasie planuję po prostu wszystko zdjąć z tej półki i przede wszystkim ją przetrzeć, ponieważ no jak możecie zobaczyć, jest tutaj naprawdę mnóstwo, mnóstwo kurzu. No na tej półce to przede wszystkim znajdowały się konstrukcje oraz minifigurki, które są dodawane do magazynów LEGO. W sumie nadal część tych dodatków tutaj jeszcze się znajduje, aczkolwiek no, na tej półce po prostu były właśnie dodatki do magazynów LEGO oraz zestawy i to wszystko było ze sobą wymieszane. Więc najpierw to wszystko po prostu zdejmę, później przetrę tą półkę, aby nie było tej warstwy kurzu i myślę, że na tej półce będą po prostu się znajdowały już tylko same zestawy. Natomiast jeśli chodzi o dodatki do magazynów LEGO, no to jeszcze nie mam pomysłu, gdzie je umieszczę, ale na pewno znajdę jakieś miejsce. Też trochę pozmieniało się na tej mojej półce z minifigurkami z serii LEGO Minifigures, bo jeśli śledzicie moje filmy na bieżąco, no to pewnie zauważyliście, że tak jakby trochę tych minifigurek tutaj przybyło i faktycznie ostatnio dołożyłem tutaj blisko 10 minifigurek. Przede wszystkim te najnowsze minifigurki znajdują się na tym najwyższym schodku. No jak widzicie, ja sobie tą moją półkę z minifigurkami podzieliłem na takie 4 kondygnacje i właśnie aktualnie uzupełniam minifigurkami tą czwartą kondygnację. Generalnie w planach jest jeszcze piąta kondygnacja, ale prawdę mówiąc, no nie wiem, czy ta piąta kondygnacja z kolejnymi minifigurkami się zmieści, bo jak zresztą sami widzicie, tego miejsca nie ma jakoś za dużo. A nawet jeśli by się ta piąta kondygnacja z minifigurkami zmieściła, to najprawdopodobniej na takiej zasadzie, że te kolejne minifigurki dotykałyby swoimi główkami lub innymi akcesoriami półki, która znajduje się trochę wyżej. Najbardziej to jestem zadowolony chyba z tego, jak udało mi się uporządkować tą podwieszaną szafkę. Wcześniej to tu było dosłownie wszystko, jakiś samolot, jakieś mini konstrukcje, a teraz mamy plac zgromadzeń, a obok kryształowego króla. Co prawda jeszcze nie posprzątałem tej szafki w 100%, bo na razie za mną jest połowa, a druga połowa wygląda tak. Czyli tutaj jest po prostu wszystko. Ogólnie znowu musiałem zmienić położenie placu zgromadzeń. Pierwotnie ten zestaw znajdował się na dywanie, później był na komodzie i w zasadzie już od dłuższego czasu znajdował się na tej komodzie.
Ale pojawiła się drukarka i plac zgromadzeń ponownie musiał zmienić swoje miejsce. No to stwierdziłem, że w końcu posprzątam tą półkę, no żeby to nie wyglądało tak jak obok, czyli że mamy pudełko od zestawu, jakieś mini konstrukcje, minifigurki. No i ostatecznie wygląda to tak. Moim zdaniem wyszło to naprawdę przyzwoicie. Jeszcze zastanawiam się nad jakąś małą lampką, żeby ją postawić za kryształowym królem, aby oświetlała chociażby w kolorze fioletowym ścianę, bo wydaje mi się, że wtedy by to robiło naprawdę przede wszystkim wieczorem fajny klimat. Natomiast jeśli chodzi o magazyn na nieotwarte zestawy LEGO, no to tutaj jakoś <laughs> za wiele się nie zmieniło. Zresztą tak jak już chyba ostatnio wspominałem, no miejsce się już niestety prawie, prawie skończyło. No cóż, przydałoby się wreszcie coś z tego wszystkiego złożyć, no ale w sumie zbliżają się święta, więc za niedługo sobie zbuduję domek elfów, a jeśli nawet zabraknie miejsca na kolejne nieotwarte zestawy LEGO, to zawsze jeszcze jest trochę wolnego miejsca na szafie. A jeśli mowa o szafie, to powiedzmy, że tutaj zaszły dość spore zmiany, ponieważ stworzyłem kolejny rząd na kartony po zestawach LEGO. No tego i tak jest sporo, a przypomnę, że część kartonów znajduje się jeszcze pod moim łóżkiem. Jestem ciekawy, kiedy zapełnię kartonami ten nowy rząd, a jeśli zabraknie miejsca w tym nowym rzędzie, no to już dalej <laughs> może być problem, bo tutaj już są kontenery i już niestety <laughs> raczej nie będzie miejsca na kolejny rząd. Tu jest właśnie ta wcześniej przeze mnie wspomniana drukarka i ona na tej komodzie mieści się tak no na styk, ponieważ oprócz tej drukarki na tej komodzie jeszcze jest konsola oraz dekoder. W przyszłym tygodniu wypada Czarny Piątek, a konkretnie 25 listopada, więc mam nadzieję, że uda mi się dla Was coś nagrać. Aczkolwiek no, w przyszłym tygodniu też wypada mi zjazd na studiach, więc mam nadzieję, że uda mi się nagrać chociaż kilka minut schodzenia po sklepach i poszukiwania przecen na różne zestawy LEGO. Generalnie mam w planach właśnie w okolicach Black Friday zakupić zestaw z filmu Kevin Sam w domu, więc mam nadzieję, że pojawi się jakaś fajna przecena na ten zestaw. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, czy Wy również w najbliższym czasie planujecie zakupić jakiś zestaw LEGO lub zestawy LEGO. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w sekcji komentarzy napiszą zmiany. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć! No cóż, jeszcze trochę pracy przede mną, aczkolwiek i tak cieszę się, że już powoli zacząłem coś robić, aby ten mój pokój wraz z moją kolekcją klocków LEGO wyglądał po prostu coraz lepiej.